Tajemnice naszych czasów. Tajemnice naszych czasów.
Witam Państwa, Lech Pilarski. W tym roku mija osiemdziesiąta rocznica, kiedy to informacje o zbrodni katyńskiej trafiły w eter, tak to nazwijmy, czyli zostały użyte informacje w prasie, radiu i tym podobnych nośnikach komunikacyjnych. I mija również trzydziesta rocznica, kiedy to Rosjanie powiedzieli tak, to my tę zbrodnię wykonaliśmy rękami N K W D. Naszym gościem jest profesor Daniel Boćkowski z Uniwersytetu w Białymstoku. Witam pana.
Dzień dobry, kłaniam się.
W kategoriach międzynarodowych y, można powiedzieć, że weszło do użycia takie pojęcie jak zbrodnia katyńska, no i pokłosie tego wszystkiego, czyli kłamstwo katyńskie.
Tak, no kłamstwo katyńskie... Kłamstwo katyńskie zaczęło się w momencie zbrodni. Nie w momencie odkrycia, kiedy Rosjanie zaczęli opowiadać o tym, że to zrobili Niemcy.
Bo odkryli te masowe groby Niemcy.
Bo od... Tak, tak, bo Niemcy odkryli masowe groby i ogłosili to całemu światu i wówczas już cała propaganda rosyjska, właściwie radziecka wówczas, została uruchomiona, udowadniając, że to zrobili Niemcy. Chociaż tak naprawdę wszyscy, łącznie z aliantami, doskonale wiedzieli, że zrobili to Rosjanie i w czterdziestym piątym, szóstym roku dano to wyraźnie odczuć Polakom, że nie będzie żadnych rozmów, nie będzie żadnych prób ujawniania i omawiania zbrodni katyńskiej, że ta narracja narzucona przez burdenkę N K W D w czterdziestym czwartym, czterdziestym piątym roku będzie obowiązywała.
Będzie oficjalna, tak by.
Natomiast tak, będzie oficjalna. Natomiast ukrywanie zbrodni katyńskiej zaczęło się w momencie, kiedy zaczęła się sama zbrodnia, dlatego że pamiętajmy, iż w tym samym czasie, kiedy podpisywano dokumenty dotyczące rozstrzeliwania tych e, oficerów i wszystkich innych e, osób, które trafiły do obozów jenieckich, policjantów, służby więziennej, w tym samym czasie podpisano decyzję o wysiedleniu ich rodzin. A więc e, to był moment, kiedy tą zbrodnię próbowano już zatuszować. Nie tylko e, skutecznie zasypać ziemią masowe groby, ale też rozproszyć po przestrzeniach Związku Sowieckiego rodziny tych wszystkich, którzy zostali rozstrzelani. Później sprawa była oczywista. czterdzieści jeden, prawda, zaczynamy pytać, ponieważ Polska zakłada, że można stworzyć dużą armię w Związku Radzieckim. Zaczynają się pierwsze pytania, niewygodne pytania, choć gdzie są ci oficerowie?
Gdzie są ci oficerowie wzięci do niewoli w trzydziestym dziewiątym?
Choć znowu możemy się cofnąć do Berlinga a, i do y, rozmów z Berlingiem, gdzie mm, rzekomo miał się dowiedzieć, że popełniono błąd z oficerami. A więc y, tak naprawdę i myślę, że się domyślał.
Czyli powinien się domyślać, że coś, że jakaś zbrodnia została zrealizowana.
Myślę, że się domyślał. Myślę, że się domyślał. Po pierwsze dlatego, że On doskonale znał tych swoich towarzyszy broni, którzy zniknęli.
Czyli znał metody.
Znał metody, wiedział w czterdziestym pierwszym roku, jak trafił do armii Andersa, że nie ma szans, że ci ludzie zniknęli. Wiedział, kiedy on opuścił e, obóz jeniecki. E, trudno było nie połączyć pewnych kropek. Natomiast e, trudno było też w tym momencie otwarcie rzucić Rosjanom w twarz, że wymordowaliście oficerów, skoro dopiero żeśmy e, rozpoczynali na prośbę i przy wzmocnieniu aliantów budowanie armii. Więc e, słyszeli wtedy polscy przedstawiciele, że nie wiadomo, co się z nim stało. Myśmy ich wypuścili. E, Sikorski usłyszał, że prawda, uciekli do Mandżurii albo w jakieś inne miejsca. Cała ta fałszywka była wrzucana w obieg, choć tak naprawdę już wówczas Polacy nie mieli wątpliwości, co się z nimi stało, a poprzez różnych oficerów łącznikowych, prawdopodobnie alianci też doskonale już wówczas wiedzieli. Mało tego, tak naprawdę te pierwsze informacje o tym, że mogą być pochowani w masowych grobach oficerowie, zaczęły przenikać nie w momencie, kiedy Niemcy to odkopali, bo Niemcy to też odkopali z czysto politycznych przyczyn. Tak naprawdę te przecieki szły dużo wcześniej, bo bardzo szybko zajęto te e, okolice i wojska niemieckie już wtedy zdawały sobie sprawę z tego, że mają jakąś tam bombę, e, ale znowu propaganda nie potrzebowała w tym momencie przy zwycięskiej armii e, niemieckiej używać tego narzędzia. W czterdziestym trzecim roku sytuacja się odmieniła i, Ros- i Niemcy z premedytacją uruchomili tę, tą wiedzę, e, odkopując te groby, licząc powiedzmy na jakieś tam e, skłócenie, na, na problemy wewnątrz aliantów, a przede wszystkim na, także na to zagranie tą kartą polską. E,
I tutaj y, okazało się, że Niemcy no, podeszli to, do tego planowo, powołali międzynarodowe komisje, Międzynarodowy Czerwony Krzyż, lekarze, także prasa.
Bez wątpienia sami się też przygotowywali. Nie wierzę w to, że nagle wy-, wykopanie tych grobów nastąpiło przypadkiem. E, także szybkość, z jaką powołano, e, osoby, które wytypowano, e, cały projekt, cała, mm, cała procedura informacji w mediach, w radiu, w gazetach, cały proces informacji na kierunku okupowanej Polski. Próba zagrania tym także w Polsce, zgoda w ogóle na wyjazd osób z Czerwonego Krzyża i tak dalej. No to wszystko było przygotowane dużo wcześniej zapewne i, i uruchomione. Jest plan polityczny.
Czyli plan polityczny z jednej i z drugiej strony.
Oczywiście, że tak. I była ta walka o, o prawdę, tylko ta walka o prawdę musiała polec z dwóch powodów oczywistych. Po pierwsze, że e, informacje ogłosili Niemcy, a po drugie, dlatego, że e, sojusz aliancki był ponad wszystko.
I w tym momencie wiadomo, bo zresztą Rosjanie nie pozostawali, nie pozostawiali żadnych złudzeń, szczególnie w czterdziestym piątym roku, kiedy już zmontowali sobie komisję Burdenki, kiedy narzucili tą oficjalną narrację, nie pozostawiali złudzeń, że użycie Katynia będzie zaszkodzi interesom alianckim. A alianci nie chcieli, powiedzmy, kruszyć kopii o, z punktu widzenia całej wojny, jeden z faktów ważnych, ale przy ogólnych zbrodniach ludobójstwa, e, takich, które można było złożyć w interesie e, przyszłości.
Bo przypomnijmy, czterdziesty trzeci rok to dosyć trudna sytuacja w Europie. Rosjanie zaczęli dopiero gonić Niemców. E, Alianci próbowali różne desanty na południu Europy.
Tak, no, czterdziesty trzeci rok nie jest, nie, jest momentem trudnym dla Niemców, bo rzeczywiście Niemcom się odwraca front. Ale to nie jest czas, kiedy można powiedzieć, że wojna jest przesądzona. Mało tego, to nie jest czas, kiedy można powiedzieć, że e, możemy założyć, iż Niemcy przegrają w sposób absolutny, a nie na przykład w, po wyniku jakichś przedziwnych, separatystycznych pokojów, umów e, i tak dalej. E, tak naprawdę e, Teheran także pokazuje e, jakiś kierunek działań alianckich, no ale w tle e, Katyń nie bardzo pasuje. E, więc on jest złożony, prawda o Katyniu jest złożona w ofierze e, przyszłości świata, przyszłości relacji e, alianckiej e, i Polacy, mimo że wiedzą, mimo że prowadzą swoje śledztwa, mimo że mają te materiały, mimo że cały czas poszukują, dopóki nie zostaną wyrzuceni z e, ambasada i przedstawiciele ambasady ze Związku Radzieckiego poszukują tych śladów, a później jeszcze prowadzą wśród tych ludzi, którzy wyjdą z armią e, poszukiwania, czy ktoś cokolwiek wie, czy gdziekolwiek jeszcze są jakieś ślady, bo pamiętajmy, że z jednej strony mieliśmy, e, mieliśmy pewność, że gdzieś tam mogli zostać zgładzeni, ale polscy żołnierze, a także czasami oficerowie nadchodzili z przeróżnych miejsc, bo w międzyczasie Rosjanie wysyłali tych ludzi z obozów jenieckich gdzieś na daleką północ, do budowy dróg, do, do obozów i tak dalej. Więc nigdy nie było pewności, czy gdzieś jeszcze e, jakieś grupki tych oficerów nie są ukryte. Stąd te poszukiwania trwały cały czas, ale nie było szans. No, Komisja Burdenki, narzucenie tego, tej narracji, stworzenie w ogóle, stworzenie tej całej narracji dla Wojska Polskiego tworzonego w Związku Radzieckim. Dodatkowo jeszcze w ogóle podporządkowanie, próba wrzucenia tego do, prawda, osądzenia, kiedy strona niemiecka w Norymberdze udowodniła szybko i nie, uz- nie uznano tego za zbrodnię niemiecką. Wszyscy wiedzieli, dlaczego nie uznano.
I do tego, jeśli pan pozwoli, za chwilę powrócimy, bo chichot historii był jeszcze i taki, że sam Berling musiał w Katyniu oddać honory poległych, mówiąc, że to Niemcy zrealizowali tę całą zbrodnię, wiedząc jednak, że to byli Rosjanie.
Tajemnice naszych czasów.
Przypomnę, naszym gościem profesor Daniel Boćkowski z Uniwersytetu w Białymstoku. Zmontowano całą tę farsę związaną z ukryciem zbrodni katyńskiej, także na szczeblu międzynarodowym, ale głównie, jak pan powiedział przed chwilą, było to adresowane do powstającego polskiego wojska i do ludności w Polsce, mimo tego ogromnego terroru niemieckiego w naszym kraju.
Tak, ale z drugiej strony pamiętajmy, że ci, którzy przeżyli okupację sowiecką trzydzieści dziewięć czterdzieści jeden, wiedzieli doskonale, do czego są zdolni Sowieci, wiedzieli, jak znikali ludzie, wiedzieli o mordowaniu osób w więzieniach. Ci, którzy powracali, też wiedzieli, jaki to jest system, więc w Polsce w zasadzie nikt nie miał wątpliwości od samego początku, że to jest robota Sowietów i może pod tym względem ta propaganda niemiecka dotarła. Ona jednak przekazała tą informację, ona gdzieś tam została. To był mit założycielski Polski Ludowej. Mało tego, pamiętajmy, że Rosjanie cały czas będąc niepewni, co się dzieje, dalej prokurowali przeróżne, przeróżne rzeczy, choćby kwestia Chatynia jako zbrodni. Nomen omen dzisiaj Chatyń jest wykorzystywany przez Białorusinów w rozgrywce z Ukraińcami, ponieważ tam ta zbrodnia, którą dokonały oddziały niemieckie, wśród tych oddziałów były także oddziały e, ukraińskie, a przynajmniej część Ukraińców, których Niemcy w ten czy w inny sposób wciągnęli w te działania. Więc dzisiaj Łukaszenka próbuje na przykład Chatyniam roz...
Czyli ta karta cały czas jest w grze.
Tak, ta karta cały czas jest w grze. Te fikcyjne, te fikcyjne tablice ku czci pomordowanych przez hitlerowców. Ale to wszystko było tylko przez pewien czas. Potem właściwie wyłączono to zupełnie, bo zdawano sobie sprawę, że, że nie ma szans.
by w jakikolwiek sposób można było to wtłoczyć w tą pamięć społeczeństwa, a mało tego, myślę, że kluczem było, aby im mniej mówimy, tym łatwiej może będzie nie tyle zapomnieć, co wymazać.
Przetrwać. Ale wróćmy do Norymbergi, bo tam Sowieci próbowali wrzucić zbrodnię katyńską jako no, działanie nazistowskich Niemiec i rozliczyć się w cudzysłowie ze sprawcami.
Tak, oczywiście, że tak, dlatego że wychodzili z założenia, iż kiedy patrzymy, pokazujemy wszelkie możliwe zbrodnie ludobójstwa, no to zbrodnie na jeńcach wojennych tym bardziej da się...
No tu mówimy o milionach, tutaj około trzydziestu tysiącach.
Tak, tutaj tam trzydzieści tysięcy, więc no to przypniemy te trzydzieści tysięcy do tych milionów.
Jakoś tam gdzieś może zostanie.
Natomiast, natomiast co tu dużo kryć, sceptyczne były pozostałe, pozostali prawnicy alianccy, a niemieckie, niemieccy obrońcy, czy nie, obrońcy oskarżonych w czasie procesu dosyć skutecznie udowodnili, że to było po prostu niemożliwe i żeby nie doszło do jakiejś kompromitacji, to po prostu w pewnym momencie zdjęto to. I rzeczywiście Norymberga nie była w stanie tego osądzić. Rosjanom było to chyba nawet wygodne, aliantom tym bardziej. I dopiero pięćdziesiąty pierwszy rok przyniósł jasną i klarowną zmianę, czyli, czyli Komisja Meynena, dokładnie, bowiem Amerykanie mogli wreszcie użyć tego narzędzia przeciwko Rosjanom.
Tak zwana komisja Mejdena.
A bardzo dużo materiałów zebrano, jednoznacznie w końcu potwierdzono to, co wszyscy wiedzieli od dłuższego czasu, że za zbrodnią stoją Rosjanie. Ale dla, dla Polski w tym momencie był to okres najgorszego stalinizmu i w zasadzie
No byliśmy pod sowieckim butem, także nie mogliśmy tego ani propagandowo, a, ani prawnie wykorzystać.
właściwie nic nie mogliśmy, nie mogliśmy nic zrobić. Mało tego, gdybyśmy próbowali cokolwiek powołać się na Stany Zjednoczone, to byłoby to absolutnie kontrproduktywne. I znowu
No, z pewnością by się skończyło w lochach bezpieki, ze względu na to, że no, idziesz na pasku amerykańskiego imperializmu, podważasz nasz sojusz i tak dalej.
przede wszystkim nikt by nie pomyślał w ogóle, że można byłoby. To był dowód na to, że Amerykanie, prawda, próbują rozbić sojusz. To, to tak naprawdę Rosjanie doskonale wiedzieli, że znowu wrzucenie tego w przestrzeń jest niewskazane, no bo, bo to miało zostać nie tyle, to kłamstwo nie, nie tyle miało funkcjonować, co pierwotnie to wszystko miało pójść w zapomnienie. Miało zostać zatarte, bo nie wytarte, zatarte. E, oczywiście znowu jest pytanie o to, czy kiedykolwiek realne były rozmowy, e, czy te w, nie, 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 nie do końca prawdziwe wspomnienia Gomułki o tym, że, że próbowano by wyciągnąć sprawę katyńską. Bardzo wątpię, czy, czy Rosjanie wówczas chcieli, no chyba że chcieliby uderzyć w Berię. No to oczywiście tak, ale znaleziono doskonałe sposoby na to, żeby Berię wyeliminować. I Chruszczow i ekipa Chruszczowa tym bardziej nie zamierzała.
No bo ujawnili zbrodnie, przypomnijmy, słynny raport o zbrodniach stalinowskich.
Dokładnie. Wystarczająco dużo zbrodni umówili, nie trzeba było przypinać tutaj, e, przypinać tutaj Katynia, szczególnie że Rosjanie doskonale wiedzieli o sile rażenia mimo wszystko tej e, zbrodni. E.
No właśnie, bo ta zbrodnia wbrew pozorom, ona ma ogromną siłę rażenia ze względu na to, że złamano wszelkie normy międzynarodowe. Było to klasyczne ludobójstwo. Nie było w gruncie rzeczy żadnego powodu, racjonalnego powodu, żeby tego rodzaju zbrodnie zrealizować.
Znaczy przede wszystkim ta zbrodnia e, była e, symbolem unicestwienia e, tej e, całej... Rosjanie nazywają to czasami takie działania obezhołowieniem, czyli, czyli prawda, odcięciem głowy, więc de facto ta zbrodnia miała przede wszystkim wyciąć tych wszystkich, którzy jako świadomi Polacy mogli być kiedykolwiek narzędziem do budowy Polski i taki był główny cel. E, oczywiście tak, dokładnie.
I to było źródeł tej całej decyzji katyńskiej.
Przecież tak samo wyrzucenie tych wszystkich rodzin. Ono też miało na celu zlikwidowanie tej określonej grupy e, społecznej.
Bo przypomnijmy, że w Katyniu i w tych pozostałych obozach byli oficerowie głównie rezerwy, czyli cała elita intelektualna, prawnicy, lekarze, nauczyciele i tym podobni, czyli elita intelektualna.
E, dokładnie, to byli oficerowie. No tak, ta grupa, która była największym zagrożeniem, której e, rozbicie było głównym celem Sowietów już w momencie wkraczania e, na wschodnie ziemię R P. Wtedy już uderzono.
No i wiadomo, że mają oni w głowie te nastroje antysowieckie, bo wiedzieli, co się działo wtedy na pograniczu w czasie wojny polsko-rosyjskiej.
Zgadza się. Poza tym część z tych osób to były jeszcze, to byli ludzie z, pamiętający wojnę polsko-bolszewicką. Te rodziny były tym narzędziem, tą siłą kultury. Więc rzeczywiście no, zniszczenie tych wszystkich osób plus wysiedlenie ich rodzin miało odciąć pewną warstwę, na której mogła być, mógłby być budowany potencjalny w przyszłości opór przeciwko, przeciwko propagandzie, przeciwko Sowietom, przeciwko sowietyzacji e, Polski. Więc to, e, a te odcięcie, ta zbrodnia z kolei w polskiej pamięci, ona e, wiązała się z innymi historycznymi działaniami Rosji, Rosji carskiej.
No bo właśnie rozmawiamy o kłamstwie katyńskim, mówiąc o tym, że podejmowano wszelkie działania, nawet zbrodnicze działania, żeby tę pamięć o Katyniu wykorzenić, wyrwać, bo i ginęli członkowie tej komisji, która wraz z Niemcami oceniała przyczyny i, i oceniała ofiary tej zbrodni katyńskiej. Potem ta komisja Burdenki, cały ten aparat międzynarodowy, bo to przecież te pogłoski puszczano, aparat propagandowy i tym podobnie, czyli ogromny nakład.
Tak, wychowanie, wycho- tak zwane wychowanie patriotyczne w wojsku, w partii. A tak naprawdę Rosjanie zdają sobie sprawę, zdawali sobie sprawę od samego początku o tej, o tej sile rażenia. To była rzecz, którą zrobiono, ponieważ z punktu widzenia ówczesnego układu sił wydawało się, że będzie to najbardziej skuteczne. <clears throat> Kiedy ten układ się trochę zmienił, to rzeczywiście Rosjanie wiedzieli, iż bardzo trudno będzie Polakom, Polakom wyłączyć Katyń z pamięci. Stąd kluczem było zapomnienie właściwie do, do lat osiemdziesiątych. Bo to jest niesamowite, że nikt nie bawił się w jakiekolwiek rozmowy, po prostu nie będziemy rozmawiać. Mało tego, wszyscy wiedzieli, że rozmawiamy.
Katyń tabu.
Katyń tabu, a jednocześnie wszyscy wiedzieli, bo przecież to nie zniknęło i cały czas z pokolenia na pokolenie przechodziły te informacje, bo kolejna rzecz, której nie udało się zrobić Rosjanom, no to unicestwić tych rodzin. Sporo rodzin z tej deportacji kwietniowej przetrwała. Część z tych rodzin wyjechała z armią Andersa, część z tego Kazachstanu wróciła do Polski. No wróciły do Polski <clears throat> dzieci, żony e, tych, którzy w tych grobach leżeli. Mało tego, po powrocie do Polski ich informacje czy ich wiadomości nałożyły się na te informacje, które wtedy krążyły, te niemieckie, i sprawa była jasna. Więc w zasadzie była to e, publiczna tajemnica e, i jeden z takich symboli e, społeczeństwa polskiego, które wiedziało o tym. System wiedział, że społeczeństwo wie, e, natomiast samo niemówienie wydawało się wystarczające, żeby żeby nie uruchamiać demonów. Oczywiście było to względne, no bo, bo tak naprawdę yy, wymknęło się to spod kontroli chyba po raz pierwszy w momencie, kiedy powstała Solidarność i kiedy w czterdziestą rocznicę zbrodni te informacje pojawiły się w obiegu publicznym.
Ale no, to iście w zaparcie Jest taką sowiecką metodą i, i, i nawet współcześnie Rosjanie bez przerwy wykorzystują ten sposób, ale co wydarzyło się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, że trzynastego kwietnia ujawniono, to my jesteśmy zbrodniarzami.
Najpierw, najpierw wydarzył się osiemdziesiąty dziewiąty rok i oficjalna prośba strony polskiej, prokuratora generalnego o to, żeby wznowić śledztwo. Myślę, że gdyby nie było tej prośby, to Gorbaczow mógłby pewnie wykorzystać to, ale było mu łatwiej trochę. Dlaczego to zrobiono? Po pierwsze dlatego, że Gorbaczow budował zupełnie inną strukturę e, Związku Radzieckiego. Po drugie, moim zdaniem dlatego, że e, Gorbaczow nie do końca był pewien e, tego, tej swojej pozycji, jeżeli chodzi o resorty siłowe. E, Pamiętajmy, że ujawnienie,
I postanowił uderzyć w te resorty siłowe tą informacją.
myślę, że, myślę, że nawet Jelcyn później wykorzystał to, e, między innymi rozwiązując K G B, ale rzeczywiście wzięcie na siebie odpowiedzialności za tą zbrodnię, powiedzenie tak, to myśmy zrobili tą zbrodnię, e, było przełomem, ogromnym przełomem dla obu stron. E, właściwie rozbroiło bombę.
Rozbroiło, ale nie do końca, bo metoda pozostała. Kłamstwo katyńskie nadal jest wykorzystywane, w cudzysłowie mówiąc, jako sposób postępowania z niewygodnymi faktami, które postanawia się ukryć. I to widzimy teraz współcześnie w czasie konfliktu rosyjsko-ukraińskiego. Do tematu będziemy wracali. Naszym gościem był profesor Daniel Boćkowski z Uniwersytetu w Białymstoku. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Nasza audycja dostępna będzie w internecie w w w kropka radio białystok kropka p l ukośnik podcasty. Lech Pilarski. Do usłyszenia.
Tajemnice naszych czasów. Tajemnice naszych czasów. Naszych czasów.